Polska Mówi, zapraszam do rozmowy z panem Zbigniewem Nowakiem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Bardzo cieszę się z każdego kontaktu, ponieważ każdy kontakt jest kontaktem, w moim przypadku kontaktem energetycznym, ponieważ ten dar, który posiadam, promieniuje do tych wszystkich, którzy w tej chwili oglądają nas, korzystają z czegoś niezwykłego, z czegoś, co może spowodować sytuację, że wszelkie ich problemy będą znacznie mniejsze, a niebawem całkowicie ustąpią.
Panie Zbyszku, a czy ten kontakt może promieniować i ta dobra energia może trafiać na przykład do firm, gdzie jest wyścig szczurów, gdzie są problemy z natury stresowej? Czy tutaj jest jakaś alternatywa? Wiemy, że firmy korzystają, bardzo popularne są wyjazdy integracyjne, ale czy pan może pomóc na przykład w takiej sytuacji?
Drodzy Państwo, więc przede wszystkim jest to silne działanie rozkurczowe. Naczynia krwionośne otwierają się. Silne działanie przeciwzapalne, czyli cały system wchłaniania ulega niesamowitej poprawie. W związku z tym praca mięśnia sercowego, bo ma pod dostatkiem tej energii z jelit. Jest potężny napływ tlenu do mózgu. Tak duży, że ludziom, którzy korzystają z mojej pomocy, a mówię, że jeżeli będą jechali samochodami, to muszą zwrócić uwagę na to, że 3 do 4 godzin po takim kontakcie może wystąpić niewielkie opóźnienie czasu reakcji, bo ten szok tlenowy jest tak duży. Ale co to oznacza? To oznacza, że te klapki szerzej otwierają się na oczach. I teraz jeżeli mam do czynienia z prezesem firmy, z dyrektorem firmy, czy z kadrą zarządzającą, to ci ludzie, którzy oczywiście, no właśnie stres, właśnie ten wyścig szczurów, właśnie te stanowiska, te wszystkie problemy, one powodują tak gigantyczne zakłócenia naczyniowe, zakłócenia związane z wchłanianiem, że ci ludzie pracują na 10, 15, 20% swoich możliwości. I teraz to moje działanie powoduje, że nagle ci menadżerowie, ci szefowie tych firm widzą, że ten horyzont się otworzył i zaczynają dostrzegać sprawy, których nigdy nie widzieli i nie angażując żadnych, żadnych dodatkowych pieniędzy, korzystając tylko z możliwości, które posiadają, Nagle okazuje się, że firmy funkcjonują zupełnie inaczej. To jest opieka mentalna, mental security, czyli coś, co ma spowodować, że bez żadnych dodatkowych pieniędzy wzrasta niesamowicie zysk firmy.
Panie Zbyszku, ale jak to technicznie wygląda? Czy pan musi być obecny fizycznie w danej firmie? Czy to, nie wiem, dzwoni na przykład prezes firmy: Panie Zbigniewie, bardzo bym prosił o przyjazd. Czy jest możliwość to działanie na odległość?
Więc właśnie to jest typowe działanie tak zwane pozawerbalne. Firma, która się do mnie zgłasza, jest w pewien sposób, no jakby to powiedzieć, ja prowadzę firmę, prawda? Więc oczywiście wystawiam faktury. Więc umawiamy się na jakiś ryczałt miesięczny. Ja tą firmą zajmuję się właśnie w taki sposób, żeby te sukcesy poprzez działanie energetyczne rzeczywiście one miały miejsce z jednej strony, no a z drugiej strony, jeżeli stawiane są przez firmę jakieś zadania, na przykład mam taką firmę, bo już prowadzę tę działalność i dowiedziałem się od prezesa firmy, że budżet nie jest ta firma w stanie wykonać w ilości 30%. Budżet, wielka firma, setki milionów złotych. No to jeżeli ten budżet zostanie wykonany przez te właśnie działania, których trudno bardzo wytłumaczyć, bo to musielibyśmy poświęcić kilka godzin. Ja musiałbym tu obłożyć jakimiś książkami, powoływać laureatów Nagrody Nobla, żeby przedstawić pewien aparat pojęciowy, który służy wyjaśnieniu ludziom przecież wykształconym, jak to wszystko się odbywa. Ale właśnie ryczałt, faktura, prawda, bonus za jakieś takie działania, no, które powodują gigantyczne zyski dowolnej firmy, którą się zajmuje. Moja obecność nie jest konieczna.
Ale powiedzmy, czy w zakresie tej pomocy jest taka możliwość, istnieje w momencie, kiedy na przykład chcemy podpisać jakiś kontrakt, nie jesteśmy tego pewni, że jednak z panem się umówimy, zaprosimy pana, pan przyjdzie do nas i pan pomoże nam podjąć tą decyzję ostateczną?
To znaczy w wielu sprawach, w których są jakiekolwiek wątpliwości, no to nie bardzo wiemy, co z tym fantem możemy zrobić. I wtedy oczywiście poprzez działanie energetyczne mogę sprawdzić, czy ten kontrakt, który ma być podpisany, czy podpisanie jego będzie dobre dla firmy, bo nieraz podpisujemy jakiś kontrakt, nie znając, jakby nie spodziewając się rozmaitych warunków tak zwanych brzegowych, pobocznych, ubocznych i nagle może się okazać, że podpisaliśmy kontrakt niewłaściwy. Więc ja jestem w stanie doradzić szefom rozmaitych firm, czy powiedzmy wspomóc ich w podjęciu właściwej decyzji, żeby to nie była decyzja, która no, będzie dla nich jakaś niefortunna, bo może można to jeszcze lepiej zrobić wszystko i wtedy ja powiem, jak można to zrobić.
Czy ta skuteczność tej pomocy, jeśli chodzi o przekazywanie tej energii, jest jakaś, jakby to powiedzieć, taka znaczna, czy ewidentnie kadra menedżerska dziękuję panu, bo widzi to działanie, skuteczność?
Więc odpowiem na to pytanie w taki sposób. Ja wolałbym, żeby tylko niewiele osób wiedziało o tych sprawach, ponieważ są ludzie, którzy są niechętni rozmaitym działaniom tego typu. Pamiętam, kiedyś zajmowałem się w latach 90. drużyną piłkarską FC St. Pauli, która to drużyna piłkarska Hamburg, prezes korzystał z mojej pomocy, miałem zdjęcia tych ludzi i kiedy w moim programie telewizyjnym powiedziałem, że zajmowałem się właśnie taką drużyną piłkarską z Hamburga, która pięła się do góry, no, tacy przeciętni zawodnicy, ale jak dostali <laughs> energii, to po prostu szło to wszystko. To był protest do władz piłki niemieckiej, że drużyna FC St. Pauli korzysta z sił nadprzyrodzonych. No więc to nie jest śmieszne, to nie jest żart. No ale jeżeli jest jakaś firma, która korzysta z mojej pomocy, to ja wolę pozostać w cieniu, żeby tam zbyt wiele ludzi nie wiedziało o tym, że ta firma dysponuje atomową bronią, potężną bronią, potężną, potęga, to jest potęga świadomości, potęga podświadomości. Umysł jest autorytetem dla ciała.
Bardzo panu dziękuję za spotkanie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.